To nie była zwykła relacja. To było duszne połączenie. Sprawdź, po co on w ogóle się pojawił w Twoim życiu. Czy to była relacja karmiczna? Co miało to Ciebie nauczyć? Ty masz się nauczyć, że miłość to nie gra o przewagę, że nie musisz walczyć o uwagę, nie musisz też udowadniać swojej wartości. To relacja, która rozbiła Ci ego, żeby zbudować Ci serce na nowo. Nie musisz nikogo przekonywać, że zasługujesz. Czego miało Cię to nauczyć? On miał nauczyć Cię odpuścić walkę, zrozumieć, że milczenie nie rozwiązuje niczego. Ta relacja kazała mu zajrzeć do środka, ale on wybrał ucieczkę. Zamiast rozmowy cisza, zamiast działania wycofanie. On uciekł w ciszę, bo bał się siebie. Czy to się jeszcze domknie? Jeszcze nie czas. To się nie domknęło. Każdy z Was tutaj stoi jeszcze na granicy decyzji. Zrobiliście krok, ale jeszcze nie napisaliście finału. To jest zawieszenie, ale nie koniec. To raczej była relacja karmiczna, ale to Ty zdecydujesz, czy zakończysz ten cykl, czy otworzysz go na nowo. Jeżeli czujesz to w sobie, to napisz. Zrobimy Twoje osobiste czytanie karmiczne.